Szkoła Filmowania to kilkadziesiąt lekcji, których tematami są różne zagadnienia z dziedziny filmowania. Za chwilę obejrzysz bezpłatną, ocenzurowaną wersję jednej z takich lekcji. Aby uzyskać dostęp do wszystkich materiałów w wersji bez cenzury, zajrzyj do naszego sklepu na sklep D R pięć tysięcy kropka com.
Szanowni moi drodzy kochani, balans bieli w filmie to powiedziałbym, że ten pierwszy najważniejszy parametr, i nie mówię, że on jest pierwszy, jedyny, tylko ex aequo razem z ekspozycją, który odpowiada za jakość ostatecznego materiału. No i może tak kontrowersyjnie zaczynając, kuriozum jest takie, że ja łapię balans bieli na oko. Oczywiście, korzystając z różnych narzędzi, takich jakby odpowiedników tego, co wykorzystujemy do łapania ekspozycji, czyli jakiegoś histogramu, no to ja oczywiście z tych narzędzi sobie korzystam, czy nawet wręcz dokonuję jakichś pomiarów, ale to, jaki ostatecznie zapisuję film na kar- balans bieli w filmie na karcie pamięci, zależy tylko i wyłącznie od tego, co moja głowa mi powie, że chce. Nigdy nie zostawiam pomiaru balansu bieli automatowi, nigdy nie pracuję w Auto White Balance. To jest pierwsza ważna informacja, a druga ważna informacja jest taka, że nie ma czegoś takiego jak stały balans bieli. No oczywiście wiadomo, że za oknem jest pięć tysięcy dwieście, a w świetle żarowym jest powiedzmy trzy tysiące, ale no potem okazuje się, że tak nie do końca, bo różne rzeczy wpływają na to, że ten balans bieli się różni. Czasem pracujemy w warunkach, w których chcemy uzyskać określoną barwę filmu, czy jakieś kolory w filmie. No i to jest dużo bardziej skomplikowane niż się wydaje na, tak na pierwszy rzut oka. Ja myślę, że wszyscy, którzy przychodzą z fotografii do filmu, yy, mają kompletnie w poważaniu balans bieli, dlatego że w fotografii mamy rawy, w filmie też mamy rawy, tylko brawy to są, nie są takie do końca rawy jak Cinema D N G na przykład, a w Cinema D N G nie pracuje prawie nikt, bo to są bardzo duże pliki, yy, więc dochodzimy do takiej sytuacji, w której yy, wielu ma gdzieś ten balans bieli, potem poprawia to w postprodukcji, no i okazuje się, że no jakoś te kolory w filmie są gorsze niż w fotografii. No właśnie dlatego, że po prostu nie zadbaliśmy o nie na, na, na planie zdjęciowym. I tak ma to wpływ oczywiście na jakość materiału wyjściowego, ma to też wpływ na jakość naszej pracy, bo kiedy pracujemy na planie z ładnymi kolorami, to nam się chce i widzimy i jesteśmy w stanie kontrolować, modyfikować na przykład barwę jakiejś lampy w tle czy światła głównego. Więc jakby to jest bardzo skomplikowany proces i pomimo, że wydaje się, o, złapać balans bieli, czyli czy film będzie niebieski albo żółty, w ogóle tak nie jest. To jest dużo, dużo, dużo szerszy problem, który obrazuje na przykład ten film przykładowy. To jest oczywiście symulacja. Ja przygotowałem najpierw sobie poprawny plik, bo ja takich żółtych rzeczy nie kręcę, a potem wyrenderowałem go razem z tym żółtym, zarzuconym balansem bieli. No i teraz spróbujmy sobie ten film przywrócić. Z jednej strony widzimy film poprawny, z drugiej niepoprawny, no i teraz poprawiam ten niepoprawny.
Nigdy z powrotem nie dojdę do tych poprawnych kolorów. I, no i o ile jakby każdy to rozumie w ekspozycji, że musimy dobrze naświetlić obraz, bo albo będzie szumiał, albo będzie prześwietlony, albo nie będziemy mieli nic na niebie, albo nie będziemy mieli nic w cieniach. To to rozumiemy, ale kiedy zaczynamy odpływać z kolorem, to tracimy dokładnie to samo, tylko że nie w ekspozycji, a w kolorze. Czyli zatracają nam się różnice pomiędzy kolorami i nagle z obrazu, który no, oryginalnie powinien był być biało-kolorowo-czarny, nagle okazuje się, że ten obraz jest biało-żółto-czarny, czyli wszystkie kolory zamieniliśmy na żółty, te pośrednie pomiędzy bielą i czernią. I oczywiście ja mówię tutaj o jakiejś maksymalnie ekstremalnie sytuacji, ale im bliżej jesteśmy poprawnego balansu bieli, im bliżej jesteśmy tego perfekcyjnego punktu, tym bliżej jesteśmy tych doskonałych kolorów. A im oczywiście dalej, każde sto kelwinów odejścia od tego idealnego balansu bieli po prostu zaburzy nam kolor w filmie. I o tym trzeba pamiętać tak oględnie, ogólnie. Po prostu wiedzieć, że jest takie zagrożenie, tak jak za szybko wjechać w zakręt, to z niego można po prostu wypaść. To trzeba o tym po prostu zawsze pamiętać. I tu chciałbym jeszcze tylko rozjaśnić, co rzeczywiście widzimy, jeśli chodzi o na przykład przestrzenie, to co mówiliśmy w lekcji pierwszej. To jest obraz nagrany w H L G, zinterpretowany jako H L G, więc wyświetla się jako siedem zero dziewięć dwa cztery i ostatecznie na końcu tego wszystkiego jest L U T, ale te zmiany w kolorach, czyli w balansie bieli, wykonujemy przed lutem, więc L U T tak naprawdę, no tak jak powiedziałem to w tej pierwszej lekcji, jest zdefiniowany jako korekty do siedem zero dziewięć dwa cztery, ale to siedem zero dziewięć dwa cztery, no to też jest biały balans bieli, w sensie wybielone kadry, a nie takie żółte albo niebieskie. On tego nie skoryguje, a wręcz każdy L U T, który będzie miał wprowadzony źle ustawiony balans bieli, wyłoży się, więc warto mieć to już rozłożone na nody. Jeżeli korygujemy źle złapany balans bieli, to warto mieć rozłożone to wszystko na osobne nody. No i w pierwszym skorygować kolor, a w drugim, czy tam w którymś wprowadzić ten, tą korektę balansu bieli, a następnym dopiero etapem jest L U T. Aby złapać balans bieli, tak naprawdę wystarczy nam po prostu kamera. Każda kamera ma jakiś mechanizm, który umożliwia pomiar. To jest kamera Sony, widzę tutaj Auto White Balance i już widzę, że wszystkie kolory są nie takie. W kadrze widzimy kamerę, która mnie teraz rejestruje, ale też widzimy białą ścianę za tą kamerą. Ona teraz jest fioletowo-niebieska. Ja naocznie w ogóle tak tego nie widzę. No więc spróbujmy zmierzyć ten balans bieli tutaj. Jak się mierzy? No tym kwadracikiem. Ten kwadracik można przesunąć. Ja go przesunę tutaj na ten fiolet. Ok. No i wymierzymy jakieś dziewięć tysięcy kelwinów. Informacje płyną z tego dwie. Pierwsza jest taka, że no, mamy ten kwadracik biały, no mamy, czyli to jest poprawnie zmierzony balans bieli. Druga informacja jest taka, że już przekroczyliśmy dziewięć tysięcy dziewięćset, czyli jesteśmy ponad możliwości tej kamery. No a po trzecie najważniejsze, balans o wartości wyższej niż dziewięć tysięcy dziewięćset kelwinów i tutaj widać, że w greeny poszło na siódemkę, to jest bardzo ekstremalnie jakaś yy, Dziwna wartość. No i ja wiem, dlaczego ona jest taka dziwna, bo za mną jest niebieskie źródło światła, oświetla białą ścianę, no i oczywiście ten pomiar jest wynikiem pomiaru dla bardzo dziwnego światła. Ale to powinno informować, że mamy tutaj bardzo dziwne światło. W tym świetle nie uzyskamy dobrych kolorów, dlatego że to jest światło poza skalą w ogóle rozumowania dobrego światła. Dobre światło to takie, które mieści się w tym przedziale dwa tysiące pięćset sześć tysięcy. Jeżeli wychodzimy poza to światło, trzeba po prostu uważać. Oczywiście kreatywne efekty, ja to wszystko rozumiem, ale to jest informacja, że coś tu jest nie tak. Tak, taki pomiar powinien wzbudzać alarm, ale nie jakiś alarm, tylko to są katastrofalnie, fatalnie, niesamowicie nie do uratowania kolory. Taki pomiar. W ogóle każdy pomiar odchylenie tam tych G i magenty, czyli green magenta, jeżeli odchyla się ponad dwa w Sony, czy, czy, czy jeżeli obserwujemy, że to są takie wskazania, których wcześniej nie widzieliśmy na naszej kamerze, bo są różne kamery, różnie mierzą, no to to już jest wskazówka do tego, że trzeba zareagować. Ale jeszcze raz sprawdźmy, jak ten balans się mierzy. Mierzy się tak, że po prostu wciskamy przycisk White Balance, Set, przesuwamy kwadracik, przesuńmy sobie na niebieski, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Też jest pomiar jakiś kosmiczny. Ale na co łapać? Jeżeli ja mam teraz białą ścianę, no to mam białą ścianę, ale tak naprawdę nie powinno się łapać na kolor biały, dlatego że biały bardzo szybko się prześwietla i może yy, barwa światła yy, inaczej wyglądać na bardzo jasnym obiekcie, czyli na na przykład białej kartce, która jest uchylona do światła, ale może też wyglądać inaczej na punkcie szarym. Tak naprawdę to nie jest balans bieli, tylko balans szarości. No i balans szarości uzyskujemy za pomocą takich urządzeń jak wzornik Color Checker. On tutaj ma w ogóle pomiar też ekspozycji. A po drugiej stronie mamy kartę szarą i na tą kartę szarą należy ustawić kwadracik w kamerze i powinien być to dobry pomiar. Co to znaczy dobry? No, powinno to się wybielić, czyli teoretycznie powinniśmy być w jakimś takim ogólnym środku. Zresztą widać, że ten, ten kolor tego szarego kwadracika się zmienia w zależności od tego, jak go ułożę do światła. Teraz będzie miał na niego wpływ bardzo mocno ten zafarb niebieski, który wpada z tyłu, no a teraz będzie wyłącznie oświetlony przez światło, które oświetla moją twarz. Taki pomiar, jak wykonujemy za pomocą kamery, on jest o tyle bezpieczny i na, na tyle jest taki, powiedziałbym, miarodajny, że on bierze pod uwagę nie tylko to, co widzi kamera, on widzi też to, co wprowadza na przykład obiektyw. Różne obiektywy mogą mieć różne kolory i to będzie miało wpływ na balans bieli. Jeżeli mamy na przykład na planie dwie kamery, to jeżeli chcielibyśmy ustawić w obydwu kamerach pięć tysięcy dwieście kelwinów, bo załóżmy, że to jest poprawny pomiar dla jednej z tych kamer, dla drugiej może nie być poprawny, dlatego że obiektyw tej drugiej kamery będzie miał bardziej żółte kolory czy bardziej niebieskie i one ze sobą się nie sparują. Filtry szare, to wszystko ma wpływ oczywiście na pomiar. I tak naprawdę, jeżeli pracujemy dwoma kamerami i chcemy zachować mniej więcej spójność tych kamer względ, w, w, w kwestii kolorów, no to wtedy korzystamy ze wzorników. Przy kamerach szerokokątnych, przy obiektywach szerokokątnych, gdzie kamera widzi szerszy plan, jedna węższy, druga szerszy na przykład, ja używam takiego wzornika Datacolor. On jest po prostu większy. Nie jest ani lepszy, ani gorszy, jest po prostu większy, ale tak naprawdę karta szara jakakolwiek załatwi sprawę. To jest jakaś chińska, jest tu napisane Mitoya, ale nie wiadomo, czy to jest, czy to stanowi o tym, że to Mitoya wyprodukowała bardzo duża karta szara. Ta jest o tyle dobra, że jest matowa, no ale teraz nawet w tym szerokim planie tutaj jest to bardzo duża powierzchnia szara, którą mogę sobie odchylać. Teraz się zrobiła niebieska, teraz zrobiła się żółta, a to dlatego, że właśnie tutaj w tych warunkach panują dwa światła, czy one się zderzają, zderza się niebieskie i żółte, zaraz o tym sobie też opowiemy, ale no ten pomiar tutaj z, z kamery lepszy czy gorszy zawsze będzie świetny, bo lepszy od Auto White Balance, bo Auto White Balance widzieliśmy, co przed chwilą zrobił. Jakieś totalnie abstrakcyjne fiolety, które kompletnie ich tutaj nie ma na żywo. Ja teraz patrzę się na kamerę i na tą ścianę i tam w ogóle tych fioletów nie ma. Więc Auto White Balance to jest moim zdaniem w ogóle najgorszy pomiar, dlatego że w ogóle on pływa i już w ogóle to wytrąca z równowagi wszystko. No i kilka teraz takich gotowych rozwiązań na, do pracy już na planie z balansem bieli, jak zrobić to dobrze, żeby to naprawdę wyszło świetnie. Jeżeli patrzymy na ten wzornik, no na tą kartę szarą, to to, co widzimy tutaj, moim zdaniem na planie, czyli tam, gdzie nagrywamy film, powinno wyglądać na szare, czyli dążymy do wybielenia światła. Oczywiście czasem będziemy nagrywali filmy, w których chcemy zachować żółtość w filmie i, i ja rozumiem, że chcemy zachować klimat, który panuje na planie, ale tego nie wykonujemy na planie, nie przy pomocy światła, dlatego że światło im bardziej odchyla się od tego pięć dwieście, czy od światła o pełnym spektrum. Jeżeli ktoś widział Władcę Barw, no to tutaj to ma dokładnie to samo zastosowanie. Im bardziej płyniemy w te takie dziwne rodzaje światła, czyli jakieś LEDowe, niebieski taki jak mam tutaj z tyłu, no to tym bardziej odchodzimy od tego idealnego spektrum i utracimy informacje o kolorach. Na planie pracujemy na biało, tak ja to nazywam, a jeżeli chcemy zrobić żółty film czy niebieski film, to robimy to już w postprodukcji za pomocą lutów. Tak zawsze się robiło i moim zdaniem w ten sposób uzyskujemy najwyższą jakość z filmu. Jeżeli mamy do dyspozycji wzornik, to ja przynajmniej tak robię, to jest dla mnie bardzo czytelny, czytelny sposób. To po pierwsze, kiedy pojawiam się na planie, określam sobie za pomocą oczywiście wzornika i takich pomiarów, jak wykonaliśmy wcześniej, określam sobie, z jakim światłem pracuję na planie zdjęciowym. Oczywiście możemy przyjść zaciężnie i próbować wygasić światło, które jest na planie i przeciążyć je światłem, które przynieśliśmy, no ale ja nie jestem człowiekiem, który jeździ ciężarówką pełną światła, tylko przychodzę sobie z lampą trzystuwatową, taką LEDową na przykład i chcę W pomieszczeniu stworzyć jakiś określony klimat. W związku z tym, że lampa ma regulowany, regulowaną temperaturę barwową, czyli regulować możemy sobie balans bieli tego światła, to możemy się dopasować do światła lub z tym światłem zawalczyć i skontrastować. Za pomocą takiego wzornika jesteśmy w stanie mierzyć sobie wpływ różnych rodzajów światła na, na plan zdjęciowy. Tak jak teraz tutaj siedzę, to światło jest światłem żółtym, a za mną jest światło niebieskie. No i ja za pomocą wzornika mogę sobie zmierzyć, co to jest za światło żółte albo co to jest za światło niebieskie. Muszę go po prostu odchylić w tamtą stronę i mierzyć. Mierzyć mogę też w sposób taki wyizolowany. Mógłbym zaciemnić tutaj w pomieszczeniu wpływ światła tego zastanego, wygasić światło niebieskie i zupełnie tak w taki wyizolowany sposób zmierzyć to światło żółte poprzez odchylenie wzornika do światła i pomiar bezpośrednio tego, co odbija się od karty szarej. W ten sposób będę wiedział, co to jest za światło, pomimo tego, że tam z tyłu powiedzmy jest napisana jakaś wartość, powiedzmy trzy tysiące dwieście tysięcy kelwinów, to nie oznacza, że ta lampa daje trzy tysiące dwieście kelwinów w tej kamerze. Dlaczego? Dlatego, że tu może być inny obiektyw, który będzie miał wpływ na, znaczy obiektyw, który będzie miał wpływ na zmianę tego trzy tysiące dwieście. Te parametry zapisane tam z tyłu to jest dla nas informacja, że lampa jest ustawiona w jakiś określony sposób. Czy to jest trzy tysiące dwieście, czy nie, to nie ma dla nas żadnego znaczenia. To nie musi być nawet trzy tysiące dwieście. Chodzi o to, żebyśmy wiedzieli, że to jest jakaś wartość około tej temperatury barwowej. Tym bardziej, że to nie jest w ogóle ta temperatura barwowa, tylko to jest symulator tej temperatury <laughs> barwowej. To jest światło LEDowe. Tutaj nie ma żadnej temperatury, przecież ono jest w ogóle prawie się nie grzeje. I przy pomocy pomiaru poprzez obiektyw będziemy wiedzieli, jaki wpływ na matrycę, czy na obraz na matrycy ma ten komplet tych wydarzeń wszystkich. Ale jeśli za pomocą wzornika wyizolujemy sobie już barwę tego światła, które chcemy jakby dołożyć do planu, no to będziemy wiedzieli już, co się rzeczywiście na planie dzieje, bo wtedy mamy pomiar światła zastanego, mamy jakąś wartość tego światła i mamy ustawiony balans bieli w kamerze. I teraz, jeżeli zwiększymy moc tego światła, to może się okazać, że zwiększymy wpływ światła o tej temperaturze na cały plan. No tak jak widać tutaj na tym e, nagraniu. E, Pracowałem tutaj w świetle dziennym i żarowym jednocześnie. E, Żarowym w sensie LEDowym, bo to oczywiście była symulacja. I z czasem zmieniały się te warunki, bo na zewnątrz robiło się ciemniej. Ja mogłem zmieniać wartości czułości matrycy, czyli jaśniej, ciemniej, większy wpływ tego światła zastanego zza okna, albo większy wpływ lampy o temperaturze barwowej, żarowej. No i widać, że z czasem te kolory się trochę radykalizują, bo na przykład zwiększyłem moc lampy symulującej światło żarowe, albo ewentualnie włączyłem jeszcze światło żarowe, które było na planie i dołożyłem sobie do jako składowa do tego, do tej sumy światła. I teraz pytanie, co jest naszym światłem głównym w czymś takim? No dla mnie bardzo często światłem głównym jest po prostu to światło, które przyniosę. Jeżeli jestem z lampą na planie, to wiem, że chcę na podstawie tej lampy sobie generować światło główne, bo znam tą lampę, bo wiem, że ona da mi określone szerokie spektrum czy pełne spektrum i dzięki temu na modelce, bo to jest konkretny ten przykład światła głównego, będę miał najlepsze światło. I oczywiście zmieniam sobie parametry światła głównego, tak aby dopasować się do światła zastanego, tak aby pracować gdzieś w pośredniej wartości balansu bieli. Zwykle jeżeli bym pracował na balansie bieli dwa tysiące pięćset albo osiem tysięcy pięćset, no to bym nie czuł się komfortowo, wolę pracować na trzy tysiące dwieście do pięć tysięcy dwieście. To jest taki mój zakres, a nawet powiedziałbym, że do cztery tysiące osiemset, bo te pięć tysięcy dwieście to już jest dość daleko w tamtą stronę. I na domiar tego wszystkiego powiedziałbym, mierz na oko. Kiedy przychodzimy na plan nagraniowy, chcemy uzyskać jakiś określony efekt. Jeśli tego nie chcesz, to nie przychodź na plan nagraniowy. Żeby nagrać film, trzeba mieć na niego pomysł, również ten wizualny. Jeżeli wchodzę na plan, to wiem, do czego dążę, wiem, co chcę uzyskać. Bardzo często zdarza mi się tak, że na przykład jeśli pracuję jedną kamerą, odpalam światło tak, jak przypuszczam, że powinno być. Jeśli chcę uzyskać światło żółte, no to jaką wartość ustawię na lampie? trzy tysiące dwieście kelwinów albo dwa tysiące osiemset kelwinów. Jeżeli chcę uzyskać światło dzienne i dopasować się do dziennego, które wpada zza okna, to też nie ma problemu. pięć tysięcy dwieście na lampie i próbuję. No i wtedy można dostrzec bardzo wiele rzeczy już na wyświetlaczu. I jeszcze jeżeli masz zewnętrzny monitor taki z lutem, który potem będzie w postprodukcji założony na ten film, no to ustawianie balansu bieli, ale nie nagrywanie z lutem, bo ja nie mówię o teraz o monitorowaniu całego filmu już na, na tym wyjściowym lucie, bo wtedy można utracić bardzo wiele detali, które są tymi detalami pośrednimi. Ale no, w związku z tym, że lut przyjmuje określony e, kolor, czyli ten jak, możliwie jak najbardziej biały, e, to tak, chcę zobaczyć, jak będzie to wyglądało po lucie, dlatego warto mieć w monitorze lut, ale warto też go potem wyłączyć i po prostu pracować monitorem, który znamy, który daje nam jakiś rzeczywisty pomiar balansu bieli. Nic nie zastąpi twojego oka, dlatego że kiedy jesteś na planie, no to chcesz uzyskać określony efekt i ani automat w kamerze, ani ktoś inny zewnętrzny nie wie tego, w jaki sposób chcesz ten materiał nagrać, co chcesz uzyskać. No i na przykład nikt tego nie wie, że mm, pomimo tego, że chciałem nagrać żółty film, nagrywam film biały. No właśnie dlatego, że ja już mam w głowie, co zrobię z tym materiałem w postprodukcji. Tutaj zachowuję kolory, a w postprodukcji yy, będę ten żółty yy, korygował sobie. Znaczy będę go dokładał w formie jakiegoś żółtego filtra. No dokładnie o to mi tutaj chodzi.
Ja będę to po stokroć powtarzał i mam nadzieję, że każdy to rozumie. Balans bieli to jest najważniejszy element razem z pomiarem ekspozycji, najważniejszy element jakości filmu ostatecznego. To po pierwsze, jeśli chodzi o tą taką w ogóle jakość samego filmu. A po drugie, najważniejsze, balans bieli pozwala obserwować materiał już na planie w takiej formie, w jakiej chcemy go zapisać na karcie. To tak jakbyśmy podglądali sobie obraz w S-logu, bo chcemy wykorzystywać zakres dynamiczny tego S-logu, a nie oglądam obraz w siedem zero dziewięć, zapisuję w S-logu i w siedem zero dziewięć mam pół obrazu prześwietlonego, ale pewnie w S-logu jest ok. No nie wiadomo, wolałbym wtedy oglądać obraz w S-logu z założeniem, że no, widzę to, co rzeczywiście zapisuję na karcie. Pamiętajmy, że kamerą tworzymy jakiś materiał, dlatego że pracujemy w J P G-ach, bo H sześć, H dwa sześć cztery czy H dwa sześć pięć, te kodeki to są takie praktycznie J P G-i, więc pracujemy w zasadzie w J P G-ach i nie mamy tych możliwości, które dają nam rawy, więc musimy w kamerze robić trochę takie szpagaty i fikołki, żeby nagrać obraz sprytnie świetny. Tak samo jak z ekspozycją, tak samo jest z balansem bieli. Balans bieli jest jednym z najważniejszych parametrów w zdjęciu i absolutnie żadne ani kodeki, ani sto pięćdziesiąt pięć tysięcy bitów nie zapewni nam jakości, jeśli zepsujemy balans bieli. sto pięćdziesiąt pięć tysięcy bitów akurat może by zapewniło jakość. Ale nasze kamery jeszcze tak nie mają, więc balans bieli wciąż pozostaje bardzo w cenie.